残酷な天使のように少年よ神話になれ。
Siemaneczko ziomeczki w nowym odcinku z plądrowania potężnej fabryki na dziwnej części mapy. Chłopco na głośno, dobra, na głośno to na głośno.
Tak. O.
O, jeszcze dzionek wstał.
Stary, kurwa, tam jest niedźwiedź.
Co ty pierdolisz?
No tam.
Gdzie?
No tu, ten tam, gdzie patrzę.
O kurwa.
Rozpierdalamy go?
No proste, że tak. Wiesz, ile z niego mięcha będzie? Strzelam mu w dupę, teraz się odwróci. No i dostał hedzika.
Nie.
To wego pokrój. Ej, wstał dzień, a tu jest tak ciemno? Spierdolony jest ten biom.
Taki naspidowany zombie kolejny na czerwono oczyma. Leży. A to zgniłe mięso daje.
A, bo on jest zgniły. Ale tu dostaniemy tłuszcz i kości. To spoko.
Zgniłe mięso mi się przydadzą do tego, do plantacji.
A, do uprawy.
Se wezmę i tak.
To też spoko. Dobra, ja splądruję te auta, rozbiorę je i wrzucę graty do samochodu. O, przedmiot wymaga naprawy. Napraw.
A właśnie, wziąłeś w końcu te repair kity?
Tak, mam jeszcze 10.
Daj mi to jest 5. O, idzie ten jastrząb.
To leży tutaj pode mną.
Gdzie on? Okej.
Kurwa, ten samochód tyle żre tego paliwa.
Okay.
To jest aż pojebane. Kurwa, wąż! Naprawdę? Z węża też jest mięcho, więc... Fajnie, że kurwa trafiłem. Chłop, co ziemię bije.
A gdzie są te repair kity? Gdzie to rzuciłeś?
A tam na prawo ode mnie teraz.
A, bez kitu.
Leży worek.
Naprawię sobie te itemki.
O Jezu, jutro będzie trzeba wyjść z domu, bo wybory.
No. Ale to trzeba zagłosować.
Oj, tak, tak, byczku, trzeba.
Bo nie chcemy żyć w państwie, którego chce pan Rafał.
Pan Duduś.
W sensie chodzi o to, że Rafał, nasz Rafał.
A, nasz Rafał.
No.
Znany i nielubiany pisowiec.
<laughs> Bejcarz.
Ale to ja nie wiedziałem o tym i wczoraj o tym powiedzieli, mówię, kurwa.
Nie wiedziałem?
No ja nie wiedziałem. Ja myślałem, że to jest chłop z normalnej rodziny. Kurwa, to nie jest kanał polityczny. <laughs> Nikt tego nie ogląda, wiem, ale kurwa, jakby się kiedyś przypadkiem stało tak, żeby ktoś to obejrzał. Nie wiem, że tak po prostu.
Demonetyzacja pójdzie.
Tak, dostanę telefon od pana ministra i będzie przypał. Proste.
Wrócę w stronę ministra cyfryzacji. Zamykamy panu kanał.
No nie, tylko nie mój potężny kanał. Także jeżeli ktoś normalny ogląda, to po prostu niech pójdzie i zagłosuje.
50 subskrypcji.
Prosta piła.
Tak, to.
Co?
Dobra.
Drewno z kanap wypada?
Co jest skóra?
No nie wiem, uderzyłem to kijem baseballowym, więc nie wiem. O, słoik, jedzon...
Gdzie ty jesteś?
Kurwa! Ja myślałem, że to ty tutaj jesteś obok mnie.
Nie. Tak. Ja pierdolę. Dobra, trzeba to rozjebać.
A to nie jest, da się tego otworzyć? Zamknięte jest? To dobra.
Czekaj, muszę nażarć się muszę jeszcze.
Muszę spojrzeć. O kurwa. Ale spuki. Czemu się nie otwiera? Strzelałem. Żadnego kilofa nie wziąłem, trochę tak się zbłaźniłem. Kurwa, moglibyśmy to po cichu trochę bardziej robić. Ty w ogóle masz broń białą?
<laughs> Mam nóż.
No.
Nie mam pistolet, wiesz, jako broń ten. Cicha. Ej, mogę rozebrać z... Nie mogę. Czy to jest...
Piesy. Co?
Chyba. No to wygląda, jakby to była, jakby miała to być łódź podwodna. Hot dog.
No. Się gdzieś tu próbują przebić. No co to jest ciekawego w tej fabryce? Kurwa.
Pierdolę. Ej, można się czołgać w tej grze?
Chyba nie. Chyba nawet na pewno nie. Kurwa, plecy mam! Dobra, teraz będę już na głośno robił.
W takim razie.
Stary, to jest horda! Umieram!
Ile roboli. Same Ukraińcy.
One są nieśmiertelne i szybkie. Do pizdy z takim magazynem. Dobra, ja sobie... O kurwa, zostawiłem leki w aucie. Dobra, zjem sobie mięso.
Ej, chcesz apteczkę?
Nie no, mam 100 HP, więc tam walić to. Chciałem sobie pilsa zarzucić.
O.
Jest coś ciekawego?
Skrzynka.
A na górze?
Reaper kity 4 i to tyle.
Ammo. Tutaj pewnie jakiś papier będzie, to jebać. O, biurko żelazne, coś w nim jest. Cygaro.
Cygaro. Tak, o, będzie palone.
Mogę je założyć.
Co? Jak możesz chyba cygaro założyć?
Pato.
<laughs> Ja pierdolę.
Blancior gigancior, proste.
Wysłać ci tego zdjęcie.
Nowe wyślij.
Ale to wygląda śmiesznie. Trzeba być na priv tutaj. Nie wiem, komicznie.
A, wrzuciłeś... A nie, mi na privie dałeś w ogóle. Bez kitu chłop se cygaro pali, ma totalną wyjebkę. Śmiechu warte. To tutaj piętro wyżej wejść jakoś.
A tu jest przejście.
Tak?
W sensie przejście dalej, co nie?
Ale to nie jest powrót tutaj do tego?
No, chyba nie.
Nie, to jest powrót tutaj. No właśnie.
Dobra, gdzie to jest przejście jakieś? Chyba że po prostu musimy na wooden frame'ach, których nie mam drewna.
Teraz tu musi być gdzieś jakieś przejście. Zastanawiam się, co w tej wodzie jest. Co to jest? Czy to jest w ogóle woda? Czy to jest... W tej grze... Tylko patrz, tam na prawo jest taki zbugowana jest ta woda. Tam coś jest? Nie, po prostu się zbugowała.
Czekaj, podejdę.
Gdzieś tu musi być klatka schodowa.
Spróbuję szkło.
A weź może się tutaj przebijemy.
Czekaj.
2000 HP. Trzeba mieć kill off. A ja spojrzę, czy to jest gdzieś jakieś inne. Ale stary, chyba możemy tędy przejść. Nie, jestem za wysoki, nie da się.
A, to mówiłem ci właśnie, że można się czołgać w tej grze. Właśnie o to mi chodziło.
A to przejście tutaj? Ej, gościu. Kurwa, zombie!
Nie.
Tam jest jeszcze drugi.
A to jest w ogóle... Kurwa, to jest jeszcze inne pomieszczenie. O, tu można przejść gdzieś. Są itemki.
Jestem w szybie windy w ogóle tu. Spoko.
O kurwa, ile tu jest? Gdzie plecy mamy?
Tak. Dobra, ominęliśmy w sumie tamtą blokadę. To przez nią się próbowałeś przebić. O, patrz to! Gościu!
Stary.
Ammo do shotguna.
Mam zaawansowany miech. Mogę to wziąć? Przyda się może.
Dobra.
Na górze nic.
Ja już sprawdziłem górę.
Tutaj rozwalę to.
Nie, już rozwaliłem, bo to... A, tam jakiś śmietnik. A, czekaj, masz ammo do shotguna. 6. O.
Tamty.
Dobra, trzeba tu dalej iść i tyle. Tutaj będzie. O, safe jest.
O, stary. Do rozjebania? Dobra.
Zablokowany.
Lepiej go.
Kurwa, tu mieli strzelnicę. Zombie. Kurwa, to jest jumper jebany, śmierdzący siusiakiem. Kurwa, jeszcze go nie mogę... Muszę zreloadować ta postać. Ej, kurwa, stary, to jest horda.
Cofnij się, cofnij się.
Ej, plecy, plecy! A, ma, widzisz go.
Dobra, ja teraz będę potrzebował tej apteczki.
Ej. Dobra, na którym dalej safe.
Pojebane, tu by się kałach przydał, a nie ta MK. Sracze.
Ammo do shotguna, modyfikacja do drut kolczasty i gówno.
A, no.
No masz młot żelazny rozbiórkowy na 5. poziomie, chcesz to? Taki kill off
A, w sumie dodaj mu, by mi się cokolwiek przydało do bicia.
A, trzymaj.
Kozak. To jest zawsze na propsie.
Resztę nie biorę, bez sensu.
Jak gdybym jest jakiś śmietnik, to bez sensu, racja.
Shorty i kowbojki znalazłem, brać to czy nie?
Możesz wziąć ubranie zawsze na propsie.
No dron tą pizdę.
Strasznie właśnie.
O, sprawdzałeś to? Ej, te tokeny to zbieraj, te takie, wiesz, te...
Ja wiem, bo za nie się kupuje.
O kurwa! Stary...
O kurwa. Znowu horda.
Dobra, leży. Okej. Dobra, ten nie przejdziemy.
Pies jest tam za... A to jest na zewnątrz.
Kolejny leci gdzieś. A daleko.
O, zrzut jeszcze. Śmiechu warte.
Kurwa. Ja pierdolę, kolejna horda.
Tam wlazłeś piętro wyżej?
Jest. Gruba.
Spadnie. Ale głupia.
Jep.
O, sypnął.
O.
Co to?
Grubego?
492 tokeny.
No to chuj. Dobra, ten nie przejdziemy. A coś ciekawego jest, czy nie? Tu nic nie ma, dobra.
Trzeba rozważyć opcję po prostu przebicia się przez ścianę tam.
Robię, wiesz.
Bo to chyba inaczej nie...
Ma to chuj, przebije się po prostu i tyle. Dobra. A, okej, dobra.
To lepiej teraz górną część bić.
O kurwa.
10 tysięcy HP, bez sensu. Wykopmy coś obok.
Tylko zjem sobie mięso gotowane.
Ja bym się tutaj w takim razie kopał.
Mięso gotowane to jest najlepsza rzecz na świecie, bo to wiesz.
No. I wodę, i jedzenie.
Masz tu.
Tutaj dawaj, tu gdzie się kopie, będziemy bić. O, no i na kozaku. 29 po, jest 41, no to kurde, już dużo odcinka. No to w kolejnej części, którą zagram za chwilę, widzimy się już w środku. Powiedz papa.
Pa.
Ale koks.